Cześć! W marcu jak w garncu kwiecień, coś tam plecień, nieważne. Mam dla was zestaw fajnych poleceń. Premier indyczych gier w nadchodzącym miesiącu marcu. Zaczynamy!
Sounds.
Zanim dojdziemy do clou programu, jestem zobligowany wspomnieć o dwóch produkcjach omawianych w filmie o lutowych premierach. Mowa tu mianowicie o The Thaumaturge oraz Open Roads. Oba tytuły miały wyjść w lutym, ale oficjalne premiery zostały przeniesione na marzec właśnie. Jeśli chcecie dowiedzieć się więcej na temat tych gier, to polecam wrócić do wspomnianego przed chwilą filmu. Link w opisie. A jeśli już wszystko wiecie, to spodziewajcie się The Thaumaturge 4 marca, a Open Roads 28 marca. O ile znów nie zostaną przeniesione.
We both are.
Czas przejść do mięsa. 1 marca nastąpi premiera rewelacyjnie zapowiadającej się Metroidvanii, The Mobius Machine. Sednem gry jest eksploracja marsopodobnej planety zamieszkałej przez kałamarnicowate i grzybopodobne formy życia. Świetna responsywność sterowania i pieczołowicie zrealizowana grafika 2,5D to oznaka dobrze wykonanej roboty. Dobra maniacy, zakładać skafandry, laserki w dłoń i czekamy. Biomorph to kolejna propozycja w szalenie popularnym gatunku Metroidvanii. Czym się jednak wyróżnia ta pozycja pośród swoich kolegów po fachu? Przede wszystkim unikalną mechaniką rozgrywki. Gracze będą mieć możliwość sterować postacią, która potrafi stłuc przeciwnika na kwaśne jabłko, a potem skopiować go i wejść niejako w jego buty, przejmując umiejętności i ataki, jakie posiadał. Kolejnym ciekawym elementem tej gry są naleciałości z gatunku RPG w postaci questów, które można zbierać w głównej lokacji i rozwiązywać je w świecie poza nią. Całość jest doprawiona ręcznie rysowaną grafiką przedstawiającą mroczną wizję dystopijnego świata science fiction. Myślę, że warto ten tytuł sprawdzić. Lubicie cyrk? Jeśli tak, to po zagraniu w Reveil zmienicie zdanie. Młodość Waltera Thompsona była mocno związana z cyrkiem braci Nelsonów i raczej był to związek traumatyczny. Ale okej, z największego nieszczęścia można wyjść, co zresztą pan Walter udowadnia, zakładając szczęśliwą rodzinę z żoną Martą oraz córką Dory. Ale czy aby na pewno jest okej? A co jeśli horror wróci i zamieni świat Waltera w surrealną psychodelę, w przeinaczone cyrkowe wytwory wyobraźni rodem z najgorszych koszmarów? Odpowiedzi na te pytania nastąpią 6 marca.
Wybaczcie, ale jeśli chodzi o tę grę, to muszę przeczytać wam fragment opisu na Steamie. <clears throat> Odległa przyszłość. Oszalały z obsesji na punkcie kul mocy szału złoczyńca dr Genos wraz ze swoją armią stworzeń mrocznej energii wypowiada wojnę ludzkości. Cała nadzieja w ruchu oporu, ale czy to wystarczy? Do walki dołącza nowy bohater. Kei, młody i niedoświadczony chłopak, natrafia na tajemniczą energię kul i staje się Berserk Boyem. Piękne! Berserk Boy to platformówka 2D w stylu retro, która totalnie luzacko, jak słyszeliście przed chwilą, podchodzi do tematu fabuły. W skrócie, w grze będzie można przyjmować różne formy berserkera, które różnią się między sobą żywiołami, którymi władają. Czasem dupić będziemy ogniem, innym razem błyskawicami, do tego jeszcze lodem, wiatrem i kamieniem. Dla fanów Megamana pozycja obowiązkowa. Toż to dziw nad dziwami! Chasing the Unseen to przygodowa gra akcji zrealizowana w perspektywie TPP, w której przemierzać będziemy bardzo dziwne, surrealistyczne lokacje i wspinać się na monstrualne stworzenia. Produkcja naturalnie budzi skojarzenia z grą Shadow of the Colossus. Znaczącą różnicą jest jednak fakt, że w omawianym indyczku nikogo się nie zabija. Główną osią gry jest eksploracja dziwnych, sennych miejsc przypominających labirynty i szukaniu wyjścia z nich. Wyzwaniami zaś mają być elementy wspinaczkowe osadzone na wspomnianych już wielkich potworach. Napiszcie w komentarzach, jakie macie wspomnienia związane z muminkami. Czy jest to raczej trauma, bo Bułka, Hatifnatowie i Muszelka Panny Migotki, czy raczej uderzę tą zapowiedzią w jakieś miłe sentymenty? Tytułowy Snufkin, Polakom szerzej znany jako niejaki Włóczykij, wraca z jednej ze swoich wielkich wypraw, by zagrać swoją Melody of Moominvalley, melodię Doliny Muminków. Doliny, którą trzeba naprawić, bo ktoś ją mocno popsuł. I my pomożemy Włóczykijowi tego dokonać. My oraz Ryjek, pan Paszczak, Mała Mi, Panna Migotka. Wszyscy będziemy naprawiać świat w ręcznie rysowanej formie przygodówki. Ciekawostka, autorem muzyki do tej gry jest znany islandzki folkrockowy zespół Sigur Rós. Druga ciekawostka, gra będzie dostępna w języku polskim.
Where they are trained in the deadly arts of combat, magic, and espionage.
Blade Prince Academy to taktyczne RPG, w którym będziemy kierować oddziałem Książąt Ostrzy, będącymi jednocześnie absolwentami tytułowej Akademii. W trakcie walk w ramach obrony miasta Abjectalia będziemy mogli gromić wrogów w czasie rzeczywistym z pauzą, a motorem napędowym ma być synchronizacja i kombinacje ciosów poszczególnych członków oddziału. Poza przebywaniem na froncie studenci będą też próbować żyć po studencku. Będziemy mieć wpływ na ich życie towarzyskie i akademickie. Zapowiada się ciekawie. Teraz coś dla fanów rogalików i strategii. Ancient Weapon Holly to rogalikowy dungeon crawler, w którym będziemy się przedzierać przez kolejne poziomy lochów, by wyjść na powierzchnię i dokonać apokalipsy całej ludzkości tam żyjącej. Tytułowa Holly zamiast bezpośrednio tłuc się z wrogami, woli jednak zwabiać je w różne pułapki. I to ma być kluczowe w rozgrywce. Z czasem będzie można odblokować nowe umiejętności, dzięki którym jeszcze bardziej będziemy mogli robić wrogów w konia.
Forms will be exterminated to start a new civilization on this planet.
9 Days to sandboxowa gra akcji w perspektywie trzeciej osoby.
You have the right to defend yourself.
Główny bohater gry będzie miał tylko 9 dni na wykokszenie się przed walką z wszechmocnym Afranem, którego celem jest rozdupcenie planety i stworzenie nowego świata dla innych cywilizacji. Świat gry ma łączyć w sobie cechy gatunku fantasy oraz science fiction, a my będziemy mieć pełną dowolność w jego eksploracji. Ograniczenie czasowe ma być głównym featurem gry. Nie będziemy w stanie podczas jednej rozgrywki zwiedzić każdego kąta i odkryć wszystkich tajemnic rozległego świata. Na pierwszy plan wchodzi więc nuta strategii i taktyki w planowaniu przygotowań do finałowego pojedynku oraz regrywalność.
Let us begin.
Death of a Wish to brutalny hack and slash w unikalnej, stylizowanej na szkic oprawie graficznej. Gra będzie chciała przyciągnąć graczy niezwykle rozbudowaną walką, pełną różnych stylów, kombinacji, umiejętności zmieniających tempo walki i magicznych kombosów zwanych ariasami. Do tego będzie można sobie dobrać towarzyszy pomagających nam w podróży po tym dziwnym, ezoterycznym świecie. Wszystko to ma zmieścić się w surrealistycznej, mrocznej otoczce koszmarnego miasta Neo Sanctum.
Kolejna turówka na pokładzie. Ale pokładzie czego? Łódki, statku, czegoś, co pływa, bowiem świat gry to postapokaliptyczna wizja naszej planety, której większość lądów jest zalana wodą. Protagonistą gry będzie Nikos próbujący przemierzyć zalane Highwater, aby dotrzeć do Alphaville, gdzie ma nadzieję na ratunek. Gra będzie skrzyżowaniem gry przygodowej i strategii turowej. Przygodowo będziemy eksplorować świat w TPP, a strategicznie będziemy bić się z przeciwnikami w rzucie izometrycznym. Ładna, plastyczna oprawa graficzna na pewno zachęci wiele osób do sprawdzenia tytułu. Tym bardziej, że tytuł miał już swoją premierę w zeszłym roku na smartfonach i nadal jest dostępny w abonamencie Netflix. I to po polsku. Jeśli tęsknicie za Metroidem, to odpalcie go sobie na konsolach Nintendo. Albo poczekajcie na Rebel Transmute, bo to jego duchowy spadkobierca. No już bardziej klasycznie się nie da. Ręcznie rysowany pixel art, 80 unikalnych rodzajów przeciwników i 10 bossów, 48 upgrade'ów drastycznie zmieniających sposób gry, wiele zróżnicowanych lokacji, masa różnych broni. No ludzie, Metroidvania. Gra wychodzi 14 marca na PC-ty, konsole PlayStation oraz Switcha. Co byście zrobili, gdybyście rozbili się na jakiejś planecie i mielibyście do dyspozycji potężnego mecha z piłami, wiertłami i innymi narzędziami mordu? Oczywiście założylibyście gospodarstwo rolne. Nie ma to jak kopać ogródek, sadzić kosmiczne ziemniaki, szukać sadzonek, podlewać kwiatki, usuwać zanieczyszczenia, budować domki, karmić stworki. Umówmy się, wszystko to byłoby nudne, gdyby nie maszyna krocząca. Lightyear Frontier to jedyna gra w dzisiejszym zestawieniu, która wchodzi do formuły Early Access już 19 marca. Jeśli macie za mało Metroidvanii, to mam dobrą wiadomość. One się nie kończą. W przypadku gry Genopanic twórcy piszą o niej jako o nie Metroidvanii, ale nie dajcie się oszukać. Jest to pixelartowa platformówka 2D, w której mamy wolną rękę w kwestii eksploracji, mnóstwo broni do odkrycia, 4 alternatywne zakończenia triggerowane decyzjami gracza, mnóstwo kosmicznych stworów do zabicia, dwóch towarzyszy AI, podobno super uroczych i, uwaga, uroczo przerażające stworzenia GMO do skolekcjonowania. Spoiler alert, to nie jest ostatnia Metroidvania na naszej liście.
Lądujesz na planecie, która miała być twoją ziemią obiecaną. Okazuje się, że to jeden wielki śmietnik i umieralnia środowiskowa. Co robisz? A. Wsiadasz do swojego latadła i lecisz na inną planetę. B. Odinstalowujesz grę i grasz w coś innego. C. Odrestaurowujesz swój nowy dom za pomocą mocy roślin. Odpowiedź prawidłowa to C. W Distant Bloom rozgrywka polegać będzie na spokojnej eksploracji zniszczonego świata i przywracaniu go do tętniącego życiem pierwotnego stanu. Będzie to gra o zarządzaniu z silnym naciskiem na botanikę, oczyszczanie świata z odpadków, budowa domów i ogrodów, rozbudowany crafting. Distant Bloom, drodzy Państwo. Nie wiem, czy wiecie, ale misja na Marsa już się odbyła. 27 października 2022 roku oficjalnie ekspedycja wylądowała na czerwonej planecie. Od tamtej pory gra Mars 2120 jest w formule Early Access, którą porzuca za niecały miesiąc. Jest to Metroidvania i oferuje wszystko to, co oferują zwykle Metroidvanie. Są bossowie, są kombosy, różne biomy, ekwipunek, skille. Jeśli The Mobius Machine nie przypadnie wam do gustu, albo nie przepadacie za pixelartem, to ta gra powinna was skusić. Pepper Grinder to bardzo dynamiczna gra platformowa 2D, w której główną mechaniką będzie poruszanie się w ziemi poprzez drążenie w niej wiertłem. Główna bohaterka ma na imię Pepper, która jest podróżniczką. Drugim głównym bohaterem jest Grinder, czyli wiertło dzierżone przez protagonistkę. Gra ma stanowić wyzwanie głównie zręcznościowe, w której ważne będzie dość precyzyjne manewrowanie ruchem pomiędzy piaszczystymi wysepkami i wyzbieranie każdego skarbu na mapie. Podobno czeka na nas sporo sekretów i znajdziek. Kącik edukacyjny. Mizantropia to ogólna niechęć czy nawet nienawiść do gatunku ludzkiego. Generalnie w naszym świecie trudno w pełni oddać się mizantropii przy jednoczesnym zachowaniu swobody życia. Na szczęście dla takich osób z pomocą przychodzi gra Maniac. Słowo klucz tej gry to chaos. Wybierając jednego z 6 psychopatów, będziemy mogli wybiec na ulicę i wysadzać, rozstrzeliwać, rozjeżdżać, niszczyć, taranować, mieć brak szacunku. Twórcy gry opisują swoje dzieło jako dziecko GTA, Vampire Survivors i Szybkich i Wściekłych. Ja w tym widzę nieco weselsze Hatred.
Sonzai to niezwykle ciekawa platformówka 2D, która jest jednocześnie RPG-iem oraz bijatyką. Każda klatka animacji jest rysowana ręcznie, co jest godne podziwu. W grze sterować będziemy świeżo upieczonym uczniem, który trafił do Kumotoshi, magicznego miasta dla młodych magów. Twórcy postawili nacisk na głęboką narrację i budowanie relacji z NPC-ami oraz unikalną walkę wspomaganą przez runy pasywne służące do zwiększania statystyk, runy aktywne mające postać potężnych zaklęć oraz moduły będące modyfikatorami wpływającymi na wyposażenie postaci. Gra zapowiada się niezwykle interesująco. No i dobrnęliśmy do końca. Jeśli w lutym było ciasno od premier, to co powiecie o marcu? Jak zawsze, dajcie znać w komentarzach, które gry wywołały na was największe wrażenie. Dziękuję serdecznie za uwagę, wracam do was za miesiąc i mam nadzieję, że dalej będziecie śledzić Indycze Opowieści.